Cierpisz na zapalenie gruczołu krokowego i z tego powodu doświadczasz impotencji seksualnej, obniżonego libido, pieczenia w cewce moczowej, trudności z oddawaniem moczu, a twoje relacje z partnerką pogarszają się z powodu problemów z prostatą? Próbowałeś różnych metod leczenia i nic nie zadziałało. Chcę ci powiedzieć, że nie jesteś sam i zamierzam ci pomóc. Ale najpierw pozwól mi się przedstawić. Cześć, nazywam się Juan, jestem urologiem od kilku lat i jeśli cierpisz na zapalenie gruczołu krokowego, zostań do końca tego filmu, ponieważ powiem ci wszystko, co musisz wiedzieć o eroprostin. Suplemencie, który skutecznie poprawia pracę prostaty i korzystnie wpływa na erekcję. Eroprostin to rewolucyjny środek, który przywraca całkowitą sprawność prostaty w zaledwie jednym cyklu kuracji. Eliminuje stany zapalne związane z pęcherzem i męskością. Nawet przewlekłe zapalenie prostaty zostaje całkowicie wyleczone. To nie wszystko, ponieważ zwiększa również sprawność seksualną, zmniejsza ciągłą potrzebę oddawania moczu, poprawia jakość snu, leczy i zmniejsza rozmiar prostaty. Każdego miesiąca widzę setki pacjentów w moim gabinecie. Główny powód, dla którego 90% pacjentów przychodzi do mojego gabinetu, jest zawsze taki sam – zapalenie gruczołu krokowego. Wielu z nich skarży się, że ich żony zostawiły ich dla innych mężczyzn, ponieważ nie są już w stanie zaspokoić ich seksualnie. Zapalenie gruczołu krokowego to bardzo niebezpieczna choroba. Jeśli nie jest kontrolowana i leczona, choroba czasami rozwija się szybko i może przekształcić się w raka w ciągu 12 do 15 miesięcy. To z kolei często prowadzi do śmierci pacjenta. Z tego powodu niezwykle ważne jest rozpoczęcie leczenia w odpowiednim czasie. W oparciu o te dane polecam moim pacjentom eroprostin, ponieważ działa on na pierwotną przyczynę zapalenia gruczołu krokowego, działając w intensywny i skoncentrowany sposób oraz wzmacniając libido. Eroprostin ma działanie antybakteryjne i działa na każdą formę zapalenia gruczołu krokowego. Produkt zawiera naturalny skład, który utrzymuje witalność i zdrowy poziom testosteronu i libido. W miarę gojenia się prostaty podczas stosowania eroprostin, zaczniesz zauważać znaczną poprawę trwałości i wielkości erekcji. Twoja wytrzymałość seksualna i popęd również mogą zacząć się poprawiać. Ale bądź bardzo ostrożny. Tylko oryginalny eroprostin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do pojawienia się wielu podróbek. Jest tylko jedno oficjalne miejsce, w którym eroprostin jest sprzedawany i jest to oficjalna strona internetowa. Należy więc uważać, gdzie się go kupuje. Podrobione produkty, oprócz tego, że nie działają i powodują utratę pieniędzy, mogą również zagrażać zdrowiu. Dlatego, aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony ze zniżkami w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymujesz oryginalny produkt. Wystarczy, że klikniesz w link, a zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę producenta, gdzie będziesz mógł złożyć zamówienie.
Wystarczy wypełnić formularz z imieniem i nazwiskiem oraz poprawnym numerem telefonu i czekać na telefon od przedstawiciela, który wspólnie z Tobą zdecyduje, ile zamówić. Jeśli nie odbierzesz telefonu, zamówienie nie zostanie zrealizowane i zostaniesz bez produktu. Kiedy więc zadzwoni przedstawiciel, odbierz. Produkt zostanie dostarczony do domu w ciągu zaledwie kilku dni, a płatność zostanie uiszczona dopiero po jego otrzymaniu. Ważne jest, aby wiedzieć, że jest on wysyłany w całkowicie dyskretnym opakowaniu, bez niczego na zewnątrz, aby zidentyfikować zawartość. Eroprostin objęty jest 365-dniową gwarancją. Jeśli z jakiegokolwiek powodu nie spodobają Ci się wyniki, jeśli produkt nie zadziała, możesz poprosić o zwrot pieniędzy bez ryzyka. Jednak popyt na ten suplement wzrósł w ostatnich dniach. Klienci składają nowe zamówienia w szybkim tempie po tym, jak zobaczyli transformację z eroprostin w ciągu pierwszych kilku tygodni. Wieść niesie, że w końcu istnieje bezpieczny i skuteczny sposób na zdrowe życie seksualne z dyscypliną leczenia. Musisz więc działać szybko, aby kupić go przed wyczerpaniem zapasów. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że ten film okazał się pomocny. Życzę Ci wspaniałego leczenia i niezwykłych rezultatów z eroprostin, tak jak wielu pacjentów, którzy używają tego produktu. Do zobaczenia następnym razem.